Podpunkt Y, tabela numer 13 dotycząca mapy zasadniczej. No i tu muszę z przykrością zauważyć, że ceny rosną razy dwa tych stawek. Z 7 na 14 i z 10 na 20. Czy są jakieś uwagi, proszę Państwa, do podpunktu Y? Proszę bardzo, pan poseł.
No, chciałem zapytać, czym są spowodowane tak gwałtowne podwyżki w takim razie tych stawek?
No, wywołałam, widzę tutaj dyskusję. <laughs> Jeśli pan główny geodeta zechciałby się odnieść. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, tutaj jeśli chodzi o mapę zasadniczą, więc ona była liczona od hektara i była oszacowana na 7 zł. W tej chwili jest oszacowana na 14 zł i to była mapa zasadnicza w postaci wektorowej, w postaci rastrowej.
14.
Więc to jest związane, że w stosunku do pozostałych rzeczy, które były wycenione, bo jak wiecie Państwo, mapa zasadnicza składa się w tej chwili z czterech baz danych. To jest z uzbrojenia terenu, z mapy ewidencyjnej, z bazy danych obiektów topograficznych i z osnów szczegółowych i kalkulacja tych z poszczególnych zasobów, gdybyśmy indywidualnie to kupowali, była dużo, dużo większa niż koszt mapy zasadniczej. W związku z tym tutaj podnosimy tą koszt, dlatego że w mapie zasadniczej jest i tak całość tych wszystkich czterech zbiorów.
No dobrze, nie ma uwierzytelnień, więc na czymś trzeba, że tak powiem,
No ale jaka jest odpowiedź na zadane przez posła Sośnierza pytanie?
Znaczy, wydawało mi się, że odpowiedziałem wyraźnie, bo gdyby indywidualnie pan kupował te mapy poszczególnych zbiorów danych, to ta kwota jest wielokrotnie większa niż te 14 zł.
udostępniać każdy z osobna. Większa.
Tak? Więc to jest pewnego rodzaju kompromis, dlatego że w tej mapie zasadniczej są wszystkie informacje. W związku z tym no, nieuzasadnione by było kupowanie zbiorów tych, które cztery w jednym.
4 w jednym po prostu.
No. Dziękuję.
Ja rozumiem, że wcześniej mapa zasadnicza nie zawierała tej treści. Ona zawiera dopiero od tej zmiany.
Zawierała, ale był inny, jak gdyby była inna struktura opłat. Proszę Państwa, ja myślę, że tak ad hoc i na łapu-capu na pewno nie ustalimy nowego sposobu naliczania opłat. Jeżeli Państwo posłowie mają jakieś tutaj pomysły, to proszę poczekać na etap sprawozdania komisji, a na razie proponuję to rozpatrzyć w takiej wersji, w jakiej jest. Pan poseł, proszę.
No tak, ale to znaczy, że jeśli dobrze rozumiem pana, to te opłaty maleją dwukrotnie, tak?
Rosną.
Nie, maleją.
No.
No bo jakby struktura 4 razy 7 daje 28 zł, a wy tylko podwyższacie to do 14?
To nie ma takich prostych zależności.
Znaczy my nie podkreślamy wprost, że 4 razy 7. To trzeba by się było odnieść do cen materiałów, które są w kolejnych tabelach. To chętnie tutaj panu to szczegółowo wyjaśnię. Jeśli chodzi o tabele związane z bazami danych, które są w tabelach. No zacznijmy może od tabeli GESUD, czyli to jest tabela 7 i tam akurat tanieją te rzeczy, bo z 15 na 10, tak? Tego akurat tutaj nie podnosimy, prawda? Czyli równoważymy to, żeby zakup czy z czterech oddzielnych, czy w jednej całości był na jednym poziomie. To tak najprościej to mogę wyjaśnić.
Nie ma takich prostych zależności.
Czyli, panie pośle, w tabeli 9 obniżamy kwotę, dlatego że sam ten jednostkowy GESUD był dużo bardziej, dużo droższy niż obecnie to proponujemy. W tabeli 8 też obniżamy cenę. No więc to jest wyważone, że teraz czy ktoś kupi mapę zasadniczą i ma wszystko w całości, czy kupi z czterech oddzielnych baz, to płaci tyle samo, tak?
Jasne. Jeśli pani prezes, to już króciutko.
Chciałam tylko zauważyć, że bazy danych, informacje zawarte w poszczególnych bazach danych BDOT, GESU, TEGIP nie są tożsame z informacjami zawartymi na mapie zasadniczej. To są dwie różne informacje.
Na mapie zasadniczej mamy wszystkie informacje z bazy jednej i drugiej, wszystkie informacje, bo mapa zasadnicza jest tworzona na bazie tych informacji. Mamy dodatkowo jeszcze na mapie informacje redakcyjne, których niekoniecznie w bazach można znaleźć.
Dobrze, proszę państwa, na etapie pracy podkomisji proponuję zostawić to tak, jak jest. Rozpatrzyliśmy podpunkt I. Idziemy dalej. Jeśli państwo macie jakieś tutaj zamysły, to macie czas na przemyślenia. Do podpunktu Z, czy są jakieś uwagi? Nie widzę, rozpatrzyliśmy. Czy jest sprzeciw państwa posłów do przyjęcia nowej zmiany 3a po zmianie trzeciej, która nadaje artykuł 30, dodaje artykuł 34a, którego treścią jest to, co w tej chwili jest w podpunkcie 3c, mapy do celów projektowych i tak dalej. Za chwileczkę, panie pośle, moment. W tej chwili trwa przyjmowanie rozwiązania legislacyjnego. Nie ma sprzeciwu państwa posłów, przyjęliśmy poprawkę. Dziękuję bardzo. Teraz jeszcze, żeby skończyć, poprawka trafi na czytanie, a teraz mogę udzielić głosu panu posłowi. Proszę bardzo.
Ja właśnie chciałem zawnioskować o to, żeby usunąć ten artykuł, bo to jest właśnie ten moment, w którym dodajemy punkt, który w tej chwili będzie, jak rozumiem, związywał możliwość wykorzystania mapy z tym, że ona przeszła weryfikację, co jest wykonawcy niepotrzebne. To powinno być między geodetą a urzędem, a nie między tutaj wykonawcą a urzędem, w związku z czym ja wnoszę o usunięcie tego punktu w ogóle.
Panie pośle, jest pan oczywiście posłem, ale nie jest pan w składzie komisji, więc jeżeli pan ma takie zamiary, to proszę je przesunąć na czas przyjmowania sprawozdania komisji. Wtedy pan będzie mógł składać wnioski, bo w tej chwili nie widzę, żeby ktoś z państwa posłów autoryzował, a dyskutowaliśmy o tym wczoraj już. I to, żeby mapa była aktualna, to jest podstawowy wymóg, który zapewnia to, że projektant ma aktualny obraz sytuacji w terenie i projektuje tak, że ten projekt da się, że tak powiem, wiernie wprowadzić w terenie i nie powoduje, nie jest źródłem kolizji czy zagrożeń.
Ale teraz tak nie jest i jakoś się buduje, więc to nie potrzeba dokładać kolejnych obowiązków tam, gdzie nie są potrzebne.
Chodzi o to, żeby nie było jakoś, tylko żeby było, myślę, że pan główny geodeta odpowie.
Ale jest.
Proszę bardzo.
Szanowny panie pośle, no właśnie pan powiedział, jakoś się buduje, no ale to jakoś się buduje, dlatego że wszystko jest to dzisiaj uregulowane i na mapach klauzulowanych, na mapach, które trafiają do zasobu, pan buduje. Gdyby panu przyszło budować też w jakiejś tam sytuacji wątpliwych, to wtedy by pan się przekonał, że ten porządek, który jest, jest przydatny. Dziękuję bardzo.
Ale bez tego przepisu się do tej pory obywamy. To po co go dokładamy?
Panie pośle, niestety jestem geodetą z kilkunastoletnim stażem pracy i 20 lat temu klauzulowałam mapy do celów projektowych. Ten obowiązek 20 lat temu był. Odeszłam z zawodu, więc nie kojarzę, kiedy zniknął, ale to było wykonalne i prowadziło do tego, że projektant miał do dyspozycji aktualną mapę. To znaczy było tam na tej mapie wszystko, bo w momencie składania do ośrodka trzeba ją było zaktualizować po prostu. Czy pan poseł w związku z powyższym składa jakieś wnioski?
No właśnie nie wiem, czy mogę składać, bo pani...
Może pan wniosek złożyć, ale pisemnie możemy ten wniosek rozpatrzyć. Natomiast jeśli pan poseł nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na posiedzeniu Komisji Infrastruktury pan ten wniosek złożył również na późniejszym etapie. Jak pan poseł uważa?
Znaczy, jeśli można, to złożyłbym już teraz, tak?
To proszę to zrobić niezwłocznie, bo tylko pisemne wnioski możemy rozpatrzyć.
Ale to... No to w takim razie nie jestem w stanie złożyć go na piśmie.
Bardzo proszę, pani prezes. Bardzo proszę państwa, wpłynęła poprawka podpisana przez pana posła Sośnierza o to, żeby skreślić tą zmianę, nad którą debatujemy, czyli tą, która by była artykułem 34a, czyli obowiązek map do celów projektowych klauzulowanych bądź popartych oświadczeniem wykonawcy. Kto z państwa jest za przyjęciem tej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników.
5 głosów przeciw.
Czyli za głosów 0, przeciw 5, bez głosów wstrzymujących. Poprawka została odrzucona. Do sekretariatu ją przekazuję. Możemy zatem iść dalej. Czy jakieś inne uwagi jeszcze?
Bardzo proszę, panie pośle.
Ja mam pytanie, bo to miała być deregulacja, tymczasem dodajemy tutaj cały nowy rozdział przepisów. Chciałem się dowiedzieć, jaki jest powód, że dlaczego tych przepisów teraz potrzebujemy, żeby wyjaśnić ratio legis tego całej tej zmiany tutaj sporej.
Dziękuję bardzo. Jest to opisane w uzasadnieniu, ale bardzo proszę, panie ministrze, krótko.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, Panie Pośle, naczelnik Wydziału Planowania uzasadni, dlaczego wprowadzamy rozdział.
Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu, Kacper Kamiński, Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Tak naprawdę te przepisy są usankcjonowaniem tego, co obecnie ma miejsce. Samorządy tworzą dane przestrzenne dla dokumentów planistycznych, natomiast nie ma takiego obowiązku. Przez to jest utrudnione wymaganie pewnego standardu, w jakiej postaci te dane przestrzenne będą powstawać. Natomiast proponowane przepisy, oprócz tego, że wprowadzają obowiązek, to również proponują delegację ustawową, na podstawie której zostanie wydane rozporządzenie, które będzie określać, jak te dane mają powstawać. Wobec tego tak naprawdę te przepisy nie wprowadzają obowiązek, który sankcjonuje to, co obecnie ma miejsce, natomiast doprowadzi do tego, że to, co obecnie powstaje, będzie również powstawać w sposób ustandaryzowany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś inne uwagi? Proszę bardzo, panie pośle, jeśli ponownie chce pan zabrać głos.
No tak, bo chciałem się dowiedzieć, jak to się ma do tej obietnicy deregulacji. No tu ewidentnie jest to wdrażanie nowych obowiązków. Sam pan to powiedział, że wprowadzamy nowy obowiązek, którego do tej pory nie ma. Więc jak pan uzasadni to w kontekście obiecanej deregulacji?
Pani Przewodnicząca, jeśli mogę, panie pośle, znaczy taki obowiązek wynika dzisiaj prowadzenia z ustawy o zagospodarowaniu przestrzennym, tylko my tutaj informatyzujemy tę kwestię, wprowadzamy standardy, więc tutaj, znaczy ład przestrzenny, jak wiemy, jest potrzebny i samorządy to robią, tylko w rozdziałem 5 my porządkujemy pewne sprawy związane z informatyzacją.
Proszę bardzo, pan minister. Na poziomie gminnym jest planowanie przestrzenne i gminy mają obowiązek uchwalać studia uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego, miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego, a podstawą dla tych dokumentów musi być aktualna mapa i jak zawsze im bardziej ta mapa jest aktualna, im bardziej zgodna z rzeczywistością, tym to planowanie jest lepsze i bardziej precyzyjne, więc interes publiczny jest i od lat jest ten proces jest prowadzony. Także tutaj to nie jest kwestia dodawania nowych obowiązków, bo to obowiązek planowania przestrzennego w gminach jest od niepamiętnych czasów. Czy jakieś inne uwagi do artykułu 5? Nie widzę. Rozpatrzyliśmy artykuł 5.